Ruch miednicą. Zaczynamy od pozycji neutralnej, lekko ugięte kolana. Ah, swobodny oddech i zaczynamy ruszać miednicą do przodu i do tyłu. Ah, z boku będzie to widać, że nie chodzę całym tułowiem, tylko samą miednicą do przodu i do tyłu, czyli do przodu i do, ty do przodu i do tyłu. Ah, cały czas. Ah, czyli w ten sposób jestem. Można dodać słowo ah, to moje, to moja miednica. Ah, luźno barki rozluźnić się. Z czasem w tym ćwiczeniu innym wariantem może być mocniejsze w y, ruch miednicy kształtem z dodawaniem dźwięków. A, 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 a. Moje, moje, moje. Można wziąć ręce w pięści i zrobić moje, moje, ha, ha. Ten, to ćwiczenie z ruchem może mieć różną barwę, różną emocję. Ważne jest natomiast, aby się nie spiąć, nie spiąć w barkach, być cały czas na stopach na ziemi i ruszać, naprawdę ruszać miednicą, a nie ruszać plecami. I cały czas oddychać i dźwięk na zewnątrz. Oh, dziękuję.